A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie? Aj tam, zasłużyła sobie.
Tana! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra?
To tylko małe jajo, Hanna!
O Chryste Panie! Nie! Kurwa, nie!
Po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy. Um, przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie.
Muszę znaleźć Sam.
Kurwa mać!
No i to, że ja trafiłem do tyłu. No, obok Josha, tak się poznaliśmy. Bum. Efekt motyla. Mam wrażenie, że ta góra rośnie przy każdej wspinaczce.
Ta? W sumie też tak mam.
Przecież się tu wychowałeś. Tobie powinna się kurczyć.
W sumie racja.
Postawicie tu kiedyś wreszcie jakieś maszty, co? Zasięg poszedł się walić.
Kopsnij mi miliony i zaraz będzie po problemie.
Dobrze gadasz, tyle że drobne zostawiłem w innej kurtce.
Ups. Cześć ludzie. Jak wspinaczka?
Spoko. Tak sobie, ale kit z tym. Dobrze ci widzieć.
A temu co?
Yo, yo, yo! Rozkręcamy tę bibkę czy jak?
Ciebie?
Ej, a u ciebie w porządku? Musi ci być bardzo ciężko bez sióstr.
Przestań.
Chodziło mi o to, że...
Wiem o co. U mnie już wszystko okej, serio. Chcę, żebyśmy po prostu fajnie spędzili czas. Wiesz, jak za dawnych lat. Kurde, cholerny szajs.
Zamarzł?
A jakże?
Może jest jakieś inne wejście?
Od cholery ich tyle, że zamknięte.
Musi być gdzieś jakieś okno, które możemy, wiesz, otworzyć.
Ej, chwila, moment, mamy się włamać?
<laughs> Jakie to włamanie, jeśli jesteś właścicielem, co?
Żadne. Chyba że cię zgłoszę psom.
A...
Panie przodem, wodzu.
Cześć, Chris.
Wszystko u ciebie gra?
Tak. No, poza tym, że jest zimno i że to miejsce mnie z lekka przeraża.
Tak, no trochę dziwnie znów tu być, nie?
No.
Matt! Kopę lat. Ciężki sezon, co?
No, coś w tym guście.
Hej, wszystko gra?
Niektórzy to są... Niby ich znasz.
Okej.
Ech, gadałeś z Ashley?
Okay. E, tak.
Fajnie, fa- fajnie. I jak się miewa?
W porządku. A co?
Tak pytam.
Ashley rozkosznie dziś wygląda, co? Niby taka zwykła szara gąska, a jednak chciałoby się zedrzeć z niej kurtkę i zabawić w lodowego anioła, co?
Stary, weź z niej zejdź.
Wiesz, jeśli ty nie zamierzasz jej puknąć, to może Mike się skusi.
No, odczepisz się w końcu?
Wyluzuj. Sprawdzam tylko, czy pompka ci jeszcze działa.
Hej, ej.
Słuchaj, stary, rozejrzyj się, spójrz na te piękne góry. Widzisz tu gdzieś rodziców? No weź, człowieku, skumaj, potrafisz sobie wyobrazić jakiś lepszy moment na erotyczne uniesienia? Ty i Ashley nareszcie sami. Położyłeś już fundamenty. Pokazałeś jakiś z ciebie dżentelmen. A teraz bierz się do roboty.
Może masz rację.
Pokaż pazur, ziom. Jesteś myśliwym, więc poluj, zanim się obejrzy, będziecie w łóżku. <laughs>
Okej, okej, pojąłem. Jezu.
Dobra, to jak zamierzam się włamać do chaty moich starych?
Ja nie mówiłem, że mam plan.
Brzmiałeś, jakbyś miał. Lepiej się postaraj, wodzu, bo inaczej cztery urocze damy odmrożą sobie tyłeczki, a po takiej grze wstępnej to pan sobie nie pobzykasz.
No, racja, zimne tyłki są najgorsze. Hmm. Cholera, bateria mi właśnie pada. Muszę włączyć G P S a.
No, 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 ktoś tu nieźle kombinuje, brawo.
Ah. A. A. O. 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 Żyję. Mogłem bardziej uważać na zajęciach ze wspinaczki.
Chodzi o W F?
Ta, wiesz, wspinaczka po linie.
O!
A to ja?
Nie, nie sądzę. Masz! Użyj tego! O, Chris, wiesz, mam zarąbisty pomysł.
Ta?
No raczej.
I co to za pomysł?
No jest tak. Jestem niemal pewien, że w jednej z łazienek mam dezodorant. Dodajmy do tego zapalniczkę i...
Czekaj, nie kumam. Chcesz nim sobie pojeździć pod pachami?
Stary, jest w sprayu.
A, no tak, teraz kumam.
Miotacz ognia.
Taki, jakim traktowaliśmy żołnierzyki.
<laughs> No, pamiętasz, jak się topiły? Pstryk, psiki po sierżancie.
Papa zamarznięty zamku.
Bingo. Wreszcie chwytasz. Ja lecę jeszcze coś załatwić. Poradzisz tam sobie po ciemku, Chris?
Się postaram.
Zatem z Bogiem, pielgrzymie.
Co my tu mamy?
O? Nieźle. Ha? Kurde, co to było?
Bardzo śmieszne, Chris.
Skąd wiedziałaś, że to ja?
Nie masz przypadkiem jakichś drzwi do otwarcia?
No już.
Kurwa mać! A. Ta, bosko.
Tyłki nam już tu zamarzają!
Dzięki, dzięki, dzięki za aplauz. Wiecie, gdzie mnie szukać? Kurde! Ale mnie to bydle wystraszyło.
Co to było? Żyjesz?
Jakiś niedźwiedź czy inny tygrys.
O, to tylko śliczny mały rosomak.
Mały.
Nie przejmuj się, jeszcze będziesz mężczyzną. Nie ma to jak w domu.
Ja tam znam lepsze miejsca.
Jeny, jak dobrze być już w środku. Nawet jeśli tu też trochę pizga.
Spoko, rozpalę ogień.
Kompletnie nic się tu nie zmieniło.
Od roku nic nie ruszaliśmy.
Myślałam, że policja zawsze robi bajzel.
Za wiele to tu się ostatnio nie działo.
Ano.
Czołem, mordy wy moje!
Cześć!
Yo! Czym chata bogata, ziom.
Tak jest.
No, pewnie. Zrelaksuj się, bierz co tylko chcesz. Nawet bez zaproszenia bierzesz, nie?
Wow, zluzuj, stary.
Mike, trzymaj się z dala od mojej laski.
Stary, o co ci chodzi, co?
Odwal się od Emily.
Od Emily? A po kiego wała miałbym się do niej kleić?
Weź nie strugaj frajera, gościu, bo nikt cię tu nie chce.
Serio, Fagasie, coś ci kurwa nie pasuje?
Chujku jeden.
Ej, ej, gdzie te łapy?
Ej! Co was pogięło, czy jak? Nie przyjechaliśmy tu, żeby se skakać do gardeł. Zdaje się, że mieliśmy miło spędzić czas, nie? Ej, Mike, może obczajcie z Jess tę chatkę dla gości, o której mówiłem.
Okej. Okay. Jasne, spoko. Chcesz tam iść?
Jasne.
Dobra, Josh, um, może rozpalimy ogień?
Gdzie moja torba?
Ha?
No torba, ta mała w różowe wzorki, co ją sobie kupiłam w Rodeo. Matt, słuchasz mnie? Jezu, nie pamiętasz? Obok sklepu z włoskimi butami, gdzie kupiłam szpilki, a ty żeś przewrócił półkę, bo się śliniłeś do laski przy kasie.
No, z... znaczy, ona przecież tylko zapytała mnie o kurtkę.
Jasne, bo tak ją obchodziła twoja zafajdana designerska kurtka.
Co ty masz do mojej kurtki?
Matt, gdzie ta torba?
Boże, Em, może o niej po prostu zapomniała.
Serio, myślisz, że nie wzięłabym torby?
A ja tylko...
Tak czy nie?
Raczej nie.
Musiałeś ją zostawić gdzieś przy kolejce. Chodź, skarbie, zajmie nam to moment.
Ogrzejemy się potem.
Ogrzejemy i to bardzo.
Okej. Okej, chodźmy.
Dobra, ja idę się wykąpać.
Ah, deportacja.
Seksportacja.
<laughs> Już mi pasuje.
Brrr. A jak daleko stąd jest ta cała chatka, co?
Ta cała chatka to najbardziej romantyczne, miłosne gniazdko, jakie kiedykolwiek widziałeś.
Pff, o ile tam dotrzemy.
Coś czuję, że szczęście nam sprzyja.
Rozegraj to dobrze, to może faktycznie ci się poszczęści.
Ej, gwiazdy porno! Przydadzą się wam.
Gwiazdy porno?
Oglądałbym.
E, z bok.
Sorry, że was tak wykopałem.
Poradzimy sobie.
O, jestem pewien, że jakoś się rozerwiecie.
Mhm. Miłej zabawy ze świrami.
A, jeszcze jedno. Odpalcie generator, żebyście widzieli, gdzie idziecie. Ciemno tam jest.
Dobra, przyjąłem.
Wydaje mi się, że Josh jakby ze mną flirtował.
Okej. Marzy ci się trójkącik?
O, serio?
Co? Nie!
O, brrr, zaraz tu zamarznę.
Na to akurat mogę coś poradzić.
No, no, ciekawe co.
No, mam kilka pomysłów. Nikt już w ogóle nie dba o to miejsce. W sumie szkoda.
To o co wam poszło wcześniej? No między tobą a Matem.
A, no wiesz. Rozkładam pawi ogon przed wybranką.
Czyżby? Tylko po to, żeby mi zaimponować?
No co, trzeba się czasem pochwalić, jeśli jest czym. Ach.
Aha, wyglądasz na ostro wkurzonego ogierze.
Nie, nie, ja tylko próbowałem mu pokazać, że są granice.
Wyglądało raczej, jakbyś szukał wymówki.
No dobra, zobaczymy. Boom! Nieźle, Michael.
Wow, mój ty czarodzieju!
Sezamie, otwórz się szeroko.
Niezłe, prawda?
Ta, pełen wypas, totalnie.
O je, dostarczam hity. Podekscytowany? Jakoś nie wyglądasz.
Jestem teraz taki podjarany.
To nasza mała przygoda. Sekskapada.
Fua.
Zobacz.
Pohanaj Beth.
Dziwne, że jeszcze nie posprzątali.
No wiesz, śledztwo wciąż jest otwarte.
Teraz to mnie ciarki przeszły.
No, gdziekolwiek są, teraz, na pewno cieszą się, że o nich pamiętamy.
No, ciekawy punkt widzenia. Um, słyszałeś to?
Chyba coś słyszałem. Ta. O, kurde. Droga jest tak zablokowana, że chyba nie dojdziemy do chatki.
Ja, ja na pewno nie zamierzam wracać do tych nerdów ze schroniska i do popijania sobie czekolady z Emily.
Jess! Kurwa! Hej, Jessica!
Tak, żyję! Nic mi nie jest.
Wow, mało się przez ciebie nie zesrałem.
A myślisz, że ja nie?
A nie połamałaś sobie nic?
Z tego, co widzę, wciąż mam wszystkie siedem kończyn.
Okej. Dasz radę wyjść?
E, nie wiem. Ciemno tu, nic tu nie widzę.
Dobra, idę po ciebie. Nie ruszaj się.
Hej, przystojniaku, pomożesz mi ruszyć ten wózek?